Siemaneczko, Zakolaku, witam Cię w kolejnym odcineczku z CaseHuga. Na samym wstępie najlepszy kod promocyjny, czyli kod zbiku44, który daje Ci 20% bonusu przy doładowaniu. Tak jak widzicie, bonus powitalny, dolarek, dwie skrzyneczki na start. Oczywiście możliwość dołączenia do konkursów przy wpłacie z moim kodzikiem. Tak jak sami widzicie, bardzo dużo konkursów, wystarczy doładować konto z moim kodem i z automatu dołączy Was do tych konkursów. Jeżeli chcecie oddzielne linki, to zapraszam na Discorda, link jest w opisie. Tam macie wszystkie linki do konkursów podane. Pamiętajcie, że co 24 godziny możecie odebrać sobie skrzyneczkę. Czym wyższe levele, tym lepsze nagrody. Dzisiaj co? Dzisiaj potestujemy sobie skrzyneczki na Jokerze. Co z tego wyjdzie, to się okaże oczywiście. Może troszeczkę jakichś takich nieoczywistych skinów potestujemy. Znaczy skinów, skrzyneczek. Tutaj kosztuje 1400 aż. Uhuhu. Dobra, jedno możemy sobie taką strzelić. Jedno możemy strzelić na sam start odcineczka. Stój. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. No i chyba na tym możemy zakończyć odcineczek. Bardzo dobrze. To już zostały dwa fajne skinki. Zobaczymy po tym, czy dobijecie oczywiście 8000 subskrypcji w tym miesiącu. Wtedy będzie haul. No i tak, teraz wypadł karambit, no to sobie wybierzecie, czy chcecie haula, czy chcecie oczywiście sobie karambita, no to wybierzecie, co chcecie w konkursie, jak najbardziej będę mógł go wam dodać, bo jeszcze jedno miejsce jest, a być może zaraz kolejny konkursik się zakończy, ktoś wygra i wtedy będzie można dorzucić jeszcze kolejne. Rzućmy sobie jakąś może bitewkę, dajmy na Jokerze troszeczkę skrzyneczek, może tych Bambix Joker, Tung Tung Joker, El Bobrito Joker, coś takiego ciachnijmy. 2 na 2 klasycznie do antyterrorystów, bez żadnych underdogów, bez udziwnień, po prostu klasyczna bitewka 2 na 2 i zobaczmy, co z tego będzie. Bot troll z nami kontra wujaszek Isamu i bot Duck. Mam nadzieję, że się uda zgarnąć. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale oraz komentarz. No, żeby czym szybciej dobijemy 8000 subskrypcji, tym szybciej dostaniecie ciekawy konkursik na CaseHugu. Ja się tutaj napiję, przepraszam, że tak z butelki, ale nie ma nawet szklaneczki przy sobie. No tu jest źle, tu jest źle. Koska tutaj dla Daka poleciała. Straty mamy 1000 dolców. Teraz troszeczkę odrobiliśmy. Marble Fade może polecieć, no i leci dla niego, no i leci dla niego. My niestety tylko rękawiczki. Dawaj, dawaj, dobra. Okej. Wygrywamy, dobra, proszę cię, daj to wygrać. Jeszcze, żebym ja coś trafił. Aha, dobra.
Ajajaj. Było blisko, było blisko. Mogliśmy to zgarnąć. Niestety się nie udało. Wjedźmy sobie może w jakąś skrzyneczkę. Może ta arabeska, może ta arabeska. Ona czasami potrafi zarzucić coś ciekawego. Jakąś koronkę taką. 5 na raz starczy? Starczy. 1300 dolarków. Dawaj, dawaj koroneczkę tutaj. Ojojoj, tutaj to będzie strata bardzo duża. Nie tego się spodziewałem. Trzech skrzyneczek też nie pozwoli otworzyć nam niestety budżet. Dwie skrzyneczki, słabiutko. Też nam nie starczy. Dobra, no pojedynczo, no mieliśmy fajny starcik. Teraz niestety troszeczkę gorzej. No i co tu teraz zrobić? No coś trzeba by było sprzedać, bo wpłacać bez sensu. Chociaż pamiętajcie, że oczywiście diamenciki są. Diamenciki można zamienić tutaj na skiny, bądź saldo, bądź skrzyneczki. Jeżeli macie 30 poziom na CaseHugu, to macie nawet nagrody premium. Sprawdźmy skrzyneczkę Quantum, dwa razy na pewno nam starczy i oby nie właśnie te kosy, która teraz nam poleciała. I oby nie good. Oby nie good, oby nie Nawaja. Stój chociaż na tym bajonecie. Jednak może warto otwierać Warzony bardziej. Tak mi się wydaje, bo tam trafiamy 150 dolarków, tutaj często leci nawet więcej. Tu 40 dolarków. 563 w naszym saldzie. Może jeszcze Nitro? Może Nitro coś rzuci? Dawaj Nitro jakiegoś koronkę. Dawaj koronkę, jest koronka, dobra. No i proszę, coś ciekawego. Dawaj, dawaj. Lotus? Nie, szkoda. Dobra, 2200 dolarków, to sobie sprzedamy, będzie oczywiście na kolejny odcineczek. Tym miłym akcentem, no co, będzie trzeba zakończyć odcineczek. Jeszcze miły akcencik to oczywiście Pirate Swap z kodem ZBIKU44 macie 35% bonusu przy doładowaniu. Pamiętajcie, że korzystając z mojego kodu mnie wspieracie, dzięki temu macie fajne skinki na live bądź na odcinkach do wygrania. Pamiętajcie również, że macie konkursy przy wymianie bądź depozycie, takie skinki do wygrania od tych podanych kwot. Przy pierwszych trzech wymianach maksymalnie możecie zgarnąć 10 dolarków za free. Przy wymianie skiny są w atrakcyjnych cenach, wszystkie skiny jakie chcecie. No i oczywiście skinki przychodzą natychmiastowo. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. No i co? Miłego dzionka, do następnego. Trzymajcie się, elo.